Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Rikowy, a to jest kanał GameCodes kropka p l. Przed nami mm, propozycja W R C cztery, e, która <clears throat> daje nam możliwości, mm, tak jak za starych dobrych czasów, czyli to, co było kiedyś e, dobre w Colin McRae, e, czyli typowe rajdy W R C. E, weźmiemy sobie Quick Stage'a, mm, żeby po prostu nie, nie iść tam w tą karierę, żeby wam nie pokazywać <clears throat> mniej więcej, jak to wszystko wygląda, bo Mm, raczej takowej całej serii z tej gry nie będziemy mieli. Yy, graficznie no nie wygląda to najgorzej. <clears throat> Ja sobie oczywiście kamera z maski, gram na pazie, mm, więc dobra, dajmy czadu, wygrajmy ten rajd. Yy, tak jak mówię, <clears throat> gra nam daje powrót do typowych rajdów W R C, tego czego yy, moim zdaniem już w tym momencie brakuje w Dircie. Wow, o kurde. Dobra, jeszcze raz, restart. <laughs> Nie, czekajcie, bo tutaj jest ta możliwość yy, gdzieś... O, właśnie, tu są powtórki. <clears throat> Wylosowało nam rajd Argentyny. Dobra. I skupmy się troszkę na trasie. Ło, cholera, ło, cholera, ło, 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 ło. Dobra. Masakra, ale to dynamiczne. Naprawdę przyjemna gra. Yy, jeju! <laughs> Ja pierdzielę, ja jeździć nie potrafię. A niby prawo jazdy mam. <clears throat> No ale to chyba nie gra. Nie ma jakiejś różni-, roli głębszej, czy ma prawo jazdy, czy nie ma prawa jazdy. Wycofajmy, bo tutaj mieliśmy znowu kolejny fail. Nie wiem, ile powtórek jest, a jeszcze trzy mamy. Tutaj mamy w del-, don-, dolnym lewym rogu, jak się przypatrzycie, jest wskazówka, wskaźnik, ile nam powtórek jeszcze pozostało. <clears throat> Tego nie widzieliście, nie? <laughs> O Boże, ja naprawdę grać nie potrafię. Dobrze, w każdym razie, tak jak mówię, no graficznie nie wygląda to najgorzej. E, przede wszystkim e, mamy możliwości zmiany kamery, na przykład na kamerę z kokpitu. Kamera kokpit dwa, to tutaj już bardziej bym powiedział, że to już jest e, z oczu kierowcy kask, prawda? E, wow, ale bardzo fajnie się na tej kamerze jedzie nawet, powiem wam. O, ty. Cholera, przyjemnie. O. Dobra. Mamy kamerę z, od tyłu z samochodziku oczywiście.
No i bez niczego, po prostu ze zderzaka. Ja preferuję jazdę z maski, mm, wtedy widzę najwięcej, tak? Widzę, czy się mieszczę w jakichś wąskich przejazdach, szykanach i tak dalej. <clears throat> No ale niektórzy na przykład, nie wiem, no ja nie potrafię grać kamerą od tyłu, prawda, jeżeli mamy patrzeć na cały pojazd. Ja wtedy zamiast patrzeć na trasę, to ja patrzę na samochód, na detale samochodu, jak on się zachowuje, to dla mnie jest taka podjarka wtedy. Ale generalnie, jeśli chodzi o samą grywalność w tej, w tej produkcji, to jak najbardziej yy, pozytywnie. Są zdania podzielone, ale <clears throat> są na dobrej drodze, jeżeli chodzi o mm, powiedzmy zastąpienie nam e, Dirta. E, no na, wiadomo, Dirta dwójka i, i dwójki nic nam nie zastąpi, mm, no ale czasy się zmieniają, grafika się zmienia, no i na chwilę obecną, jeżeli mam być szczery, to to jest najlepsza gra, mm, rajd, y, znaczy się związana z rajdami W R C. Jeżeli ktoś lubi rajdy W R C, jak najbardziej polecam. Oczywiście zapraszam was do nas do sklepu do gamecodes kropka p l. Link oczywiście macie do gry i do sklepu w opisie do tego filmu. <clears throat> Znowu tu muszę powtórkę zrobić, cholerka. Za bardzo chciałem ściąć. Ups. A teraz się popatrzyłem. Ła cholera. No teraz się popatrzyłem dosłownie na telefon na chwilę, tak nie? I cholera, ten telefon to mi pecha przynosi. <laughs> Dobra. Tutaj. Ładnie obrót. Pięknie. A spróbujemy zagrać z tej kamery właśnie. <clears throat> Może tak lepiej będzie mi się jeździć, że wiecie, że prawo jazdy mam i jeździłem prawdziwym samochodem. <clears throat> Może będę miał to sztuczne złudzenie. Ups. Dobra. Dobra, to mi nie wyszło chyba. Nie? Ajajaj. Nie, dobra, wiecie co? Ja jednak tą kamerę... E, <clears throat> coś mi w gardle. Normalnie. A, dobra. Jednak kamera z maski to jest coś, co dla mnie chyba jest stworzone. Au, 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 au. Gdzie tutaj? W prawo. Dobra. Aha, w lewo, a ja w prawo myślałem, że tutaj cholera. Nie wiem, gdzie ja patrzę. <clears throat> Ale strasznie wyboista droga. Trudny, trudny rajd. Trudna trasa i, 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 i jesteśmy na drugiej pozycji. Nie jest źle. <clears throat> Dobrze. Leciutko. Przyhaczyłem troszkę bokiem o krawędź tego, tej, tej cegły. Znaczy tej skały. Cegły, co ja gadam. Dobrze, jesteśmy na moście. Jeszcze mamy szansę na pierwsze miejsce właściwie, więc... <clears throat> Gra oczywiście posiada tryb multiplayer, więc y, to jest taki kolejny plus tej mm, produkcji. Dobra. Ile mamy metrów? No jeszcze tak około trzystu metrów do mety chyba. Chyba teraz za tym zakrętem będzie meta. Tak jak mówiłem. I które? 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 Które miejsce? Które miejsce? Jesteśmy pierwsi, <laughs> heheszki. No, tak się gra, tak się gra. Taka magia. Oczywiście jak robicie swoją karierę, e, tworzycie swojego zawodnika, prawda? I tak dalej, i tak dalej. E, <clears throat> weźmy sobie znowu Quick Stage'a i jeszcze jeden wyścig sobie zrobimy. Może nam wylosuje coś e, bardziej zimowego, nie? Tak, akurat na sezon. A, jednak nie. Guantanamo, Mexico. <clears throat> To tym razem do Meksyku się mm, przenieśliśmy. I tym razem będziemy jechać Fordem Focusem. Dobra. Okej. Brawo, ładnie. Bardzo dobrze. Troszkę przyhaczyłem. Fuck. Ale widzieliście, leciutko stukłem i <clears throat> ta maska już jest troszkę wgnieciona, prawda? I to mi się podoba, że nie ma tak jak w innych grach, że trzeba przypierniczyć naprawdę ostro, żeby pognieść ten samochód. <clears throat> Wiecie co, ja nie umiem chyba grać i, i, i komentować, jeżeli chodzi o takie gry. W jednym momencie, żeby nie spieprzyć. Ale dobra. Jedziemy. Yy, jeżeli chodzi o wybór na przykład między innymi samochodówkami e, typu Grid i tak dalej, no zresztą tutaj nie ma co porównywać Grida a e, Rajdy W R C. To jest całkiem inna mechanika, całkiem, ups, całkiem inny klimat, inny, inny gatunek tych wyścigów. E, wiadomo, no Grid, no to mamy jednak wyścigi asfaltowe po trasach, jakichś tam torach i tak dalej. A tutaj mamy wyznaczone punkty, odcinki specjalne, tak zwane O S-y. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków właśnie one są takie, jak tutaj widzicie, czyli piach, shooter, jakieś naprawdę ciężkie warunki i mm, to jest inna bajka. E, oczywiście, no nie możemy tutaj e, mówić o poprzednich poprzednikach e, Dirta, tylko no, że no moim zdaniem Dirt teraz wszedł troszkę e, w abstrakcję, abstrakcję i e, przyszłość, e, typu jakieś tam pok- pokazówki, drifty i tak dalej. No Nie jest to dla mnie miłe, przyjemne. <clears throat> Ja wolę tradycyjne rajdy W R C, e, gdzie ścigamy się od punktu A do punktu B przez punkt Z, nie? <laughs> E, głupie to było.
Left three into right four and
Opsa, jaj, jaj, jaj. Teraz przyjebałem nieź-, nieźle. Dobra. Tak. Lećmy teraz tutaj gdzieś tam. O, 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 lecimy. Ajajajajaj! Kurczę, ja myślałem, że tam prosto trzeba, wiesz. A idź, nie tak się. Ja nie umiem jechać, lol. Skupmy się teraz na trasie może, co? Ja wam powiem szczerze, że... Ło... Aaaa! Dawno nie grałem, w ogóle miałem urlop teraz taki dłuższy. Mm, tam parę powodów, problemy takie dosyć poważne miałem. E, dodatkowo jeszcze trzeba było sobie załatwić mikrofon, żeby ta jakość dźwięku mojego, to co wam komentuję, e, była o niebo lepsza. Mm, więc e, jesteśmy już tutaj na lepszej jakościowo dźwię-, na lepszej jakości dźwięku, co prawda. E, Będziemy starać się jeszcze bardziej rozwijać, tak żebyście byli jak najbardziej zadowoleni z naszych materiałów na kanale GameCodes. E, oczywiście pod względem jakościowym, jak i mentalnym. Hmm. Czy jakby to inaczej ujął. E, dobra. <clears throat> Mamy jeszcze kawałeczek trasy w Meksyku. E, czy uda mi się, czy uda mi się, czy uda mi się, czy uda mi się, mi się, mi się. Lecimy.
Then left four into right five
Okidoki. Lecimy, go, go, go. Ale, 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 go, go, go. Ale, ale, ale.
three into right three.
Okej, łódź.
Three, cut into right
Ta. Jeszcze kawałeczek mi tu został. Fucking bitchen. Mam jeszcze dwie powtórki, co prawda, ale nie wykorzystam ich, bo tutaj już meta. Jest meta! Troszkę przyhaczyłem przy mecie, auto podskoczyło, zderzak się rozjebał, się nie bał i jesteśmy drugi, dwadzieścia sześć dziesiątych sekundy. Okej, kochani, słuchajcie. Mm, myślę, że to by było na tyle w materiale prom- promującym produkcję e, World Rally Championship cztery. E, oczywiście zachęcam was do zakupu, naprawdę warto, chociażby ze względu na multiplayer oraz na naprawdę ciekawie e, rozwinięty tryb e, kariery, który jest naprawdę rewelacyjny. Mamy sezony, mamy yy, wszystko, zresztą zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Macie yy, całą mapę, to jest na przykład wyścig, yy, cały rajd yy, bodajże jakiegoś tam, no nie wiem, co to za państwo jest w dalszym ciągu. E, kwestia jest tego typu, że macie O S-y, macie od punktu A do punktu B przez punkty e, pośrednie. E, I tak wygląda ta produkcja. To był rajd o Espania. Espania, Espania. Dobra, kochani, to by było na tyle w tym materiale. Ja dziękuję za obejrzenie, łapki i komentarze mile widziane. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach. Mówił dla was Rikowy, a to był kanał GameCodes kropka p l. Cześć!